Powiedz nam, jaki masz czas przed ekranem, a jeżeli masz powyżej pięciu godzin, to dostaniesz od nas nagrodę.
Chyba mam. O nie, ostatnio tak bardzo dużo spędzam czasu przed ekranem, bo też się uczę właśnie na, na iPadzie.
Masz? Okej.
A nie, no nie chcę, nie chcę tego mówić, ale...
No, musisz to pokazać nam. Okej.
Tak około w ciągu dnia z tych dziewięciu godzin, co jest bardzo dużo, to pięć godzin spędzam właśnie na, na zeszycie, na GoodNotes, a reszta to w sumie się z kimś kontaktuję albo, albo właśnie na jakichś mediach.
Okej. Okej. To chociaż dobrze, że na naukę większość czasu, <laughs> ale jest to spory wynik, dlatego zgarniasz od nas nagrodę. Słuchaj, bo napisaliśmy takiego eBooka, jak przestać scrollować i zacząć żyć.
Mhm.
Proszę bardzo, tak wygląda ten e-book, możesz sobie zerknąć.
Ale śliczny w ogóle zrobiłyście.
O, dziękujemy bardzo. <laughs>
Bardzo estetycznie to wygląda.
A co myślisz ogólnie o scrollowaniu? Bo mówisz, że nie masz wcale aż takiego dużego problemu.
W sumie to nie mam, bo w sumie umiem sobie to tak przewartościować, że jak serio chcę spędzić z kimś czas, to się na tym skupiam, a, a jak tak po prostu się chcę troszeczkę odmurzyć, to, to wtedy sobie poskroluję chwilkę, ale też się staram, żeby, żeby nie być od tego takim zależnym, bo to jednak, jednak jest mój wybór, więc się staram też nie za dużo.
Super. Super. Do tego chcemy dążyć teraz przez ten e-book, żeby poświęcać czas innym ludziom.
Ale bardzo fajny w ogóle. Jakieś tutaj historię chyba napisałyście.
Super. Tak, bo ogólnie ten e-book jest taką narracją bohaterki. Powinno się go też fajnie czytać.
Okej. To sobie przeczytam.
<laughs> Super. Dzięki wielkie i daj znać, co myślisz.
Dobra, dobra.
Dzięki i miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wzajemnie.